Właściciele mieszkań w blokach mieszkalnych w całej Rosji są zobowiązani co miesiąc wpłacać składki do funduszu planowego remontu kapitalnego. W praktyce jednak w wielu budynkach na remont czeka się latami, a nawet dziesięcioleciami. Pieniądze są regularnie zbierane, ale kolejność realizacji prac często nie jest przestrzegana, a ich jakość, delikatnie mówiąc, pozostawia wiele do życzenia. Po rzekomo przeprowadzonym remoncie dachów i elewacji mieszkańcy nierzadko stykają się z nowymi problemami. Dziś proponuję Wam zobaczyć skutki takiego remontu kapitalnego, po którym lokatorzy mogą wręcz zostać bez dachu nad głową.
Скажите, пожалуйста, вот на первый взгляд, капитальный ремонт дома сделали.
Proszę powiedzieć, na pierwszy rzut oka wygląda, że zrobili kapitalny remont domu.
Ręce bym im pourywała, słowo daję, za to.
десять лет как раз собирают деньги на плановый ремонт, и хотелось бы узнать результаты.
Od dziesięciu lat zbierają od nas pieniądze na planowy remont i chcielibyśmy poznać jego rezultaty.
Рассказывайте, что у вас творится.
Proszę opowiedzieć, co się u was dzieje?
W naszym domu dzieje się skandal. Dziewięć lat temu był pożar na czwartym piętrze i do dziś wszystko jest w opłakanym stanie.
В каком году ремонт сделали?
W którym roku zrobiono remont?
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dach zaczął przeciekać.
A potem?
Nie minęło nawet pół roku. Jesienią już przeciekał. Kiedy remont był robiony, to tylko elewację odnowili, pomalowali. Taki ładny kolor. No i co? Może po miesiącu zaczęły się deszcze. I koniec. Wszystko zaczęło odpadać, pęcznieć. Koniec. Zaczęliśmy się oczywiście skarżyć. Ale do kogo? Tam jest jakaś wilgoć. Zaczęłam częściej chorować. Stało mi się ciężej oddychać. I to nie chodzi o mój wiek. Jestem fizycznie zdrową osobą. Wszystkie meble wyrzuciłam. Podłogi zgniły, wszystko tam. Już dwa lata walczę o to, żeby nam po prostu zrobili dach. Składaliśmy wnioski do administracji i do prokuratury. Pisaliśmy też na stronę prezydencką. Żadnej odpowiedzi.
Ни, никакого ответа.
А за плановый ремонт регулярно платят?
A za planowy remont płacicie regularnie?
No oczywiście, że się płaci.
Ile lat?
Сколько лет?
Jak to ile? Tyle, ile tu się mieszka, tyle się płaci. Tu jest pokój dzieci i nasz. Dzieci wynajmują mieszkanie. Za co mamy tutaj płacić? Jeśli z sufitu cieknie i wszystko się obwala, jak można tu mieszkać z małym dzieckiem?
Może pani pokazać?
Tak, oczywiście, można wejść i zobaczyć.
Jak zapewne pamiętacie z moich ostatnich filmów, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w całej Rosji władze postanowiły podnieść koszty usług komunalnych oraz remontów kapitalnych w budynkach mieszkalnych. W niektórych regionach ceny wzrosły nawet o osiemdziesiąt procent. W poprzednich latach opłaty za remont kapitalny budynku mieszkalnego również nie były tanie, jednak państwo rozkradało pieniądze, a domy nie były remontowane. W związku z tym obecnie w wielu miastach kraju budynki dosłownie się rozpadają. Jak widzicie, ten dom również czeka podobny los.
Все залито.
Wszystko zalane, wszystko zastawione, bo nie da się sprzątać.
To wszystko przez deszcz, bo przecieka. Dach, o, tutaj, wszystko się tu leje, podłoga zaczyna gnić.
Czyli ludzie są tutaj zameldowani, ale nie mogą mieszkać?
Zameldowani, ale mieszkać się tu nie da, dlatego wynajmują sobie mieszkania.
Proszę powiedzieć, czy pani tu mieszka na stałe?
Tak, na stałe.
Jak to wpływa na zdrowie?
No o, stoi aparat. Dziś go założyli. Jutro będę zdejmować. Serce. Złapałam astmę. Od tej wilgoci. Pleśń, wszystko u nas czarne. Widzicie wiadra? Cały czas stoją wiadra. Jestem teraz na emeryturze. Całe życie pracowałam. Na poligonie karmiłam żołnierzy.
Czyli w organizacjach wojskowych?
Tak.
A wyprowadzić się stąd?
A dokąd? Dokąd mam się wyprowadzić? Na wynajem mieszkania mnie nie stać. Emeryturę mam piętnaście tysięcy. Za co mam wynajmować? Tak żyjemy. Cała emerytura idzie na leki.
Kiedy mieliście pożar?
W piętnastym roku.
Dziesięć lat temu?
Tak.
I co przez te dziesięć lat zrobiono?
Nic.
Na planowy remont co miesiąc wpłacacie składki.
Co miesiąc płacimy. Jak nie zapłacimy, to ściągną z nas.
Czyli pieniądze gdzieś trafiają?
Trafiają, ale nie dla nas. No chodźmy na chwilkę tutaj, proszę wejść. Tu jeszcze widać zacieki. Zrobiłam remont, ale wszystko już się odkleja. Tu jest pleśń.
Уже все от, отслаивается. Здесь грибок. Так что я...
Także od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku siedzę w ciemności. Nie działa, światła nie ma.
Ile lat żyje pani bez światła?
Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Jak można żyć w takich warunkach?
Nie wiem, przyzwyczaiłam się do tego.
Czy można się do tego przyzwyczaić?
Dwa lata tu mieszkam, już się przyzwyczaiłam.
O czym pani marzy?
O szczęśliwym i zdrowym życiu. Mieszkamy w domu po remoncie kapitalnym, gdzie ostro czuć gorycz wojny dni.
Живем мы в доме после капремонта, где остро чувствуются горести войны.
Jej tutaj nie ma, nie mieszkamy w piwnicy, lecz strachu nam też nie brakuje.
Ее здесь нет. Мы не живем в подвале, но чувством страха не обделены.
Chudy dach, mokra instalacja, z sufitu w mieszkaniach deszcz się leje.
Худая крыша, мокрая проводка, из потолка в квартирах дождь идет, а вдруг все рухнет?
A jeśli wszystko runie? To przecież możliwe.
Это ж все возможно. От дождика нас крыша не спасет.
Od deszczu dach nas nie ocali.
Зайти в подъезд и стыдно, и обидно.
Wejść do klatki wstyd i żal. Za co my płacimy?
За что мы платим?
Kto nam odpowie?
Кто нам даст ответ?
Obdrapane ściany w czarnym kolorze.
Обшарпанные стены в черном цвете.
Po pożarze już dziewięć lat minęło.
После пожара всему уж девять лет.
Był tu poseł, była prokuratura, ale nikogo nasza sprawa nie obchodzi.
И депутат здесь был, прокуратура, но никому до нас и дела нет.
A przecież znaleźć nas wcale nie trudno.
А ведь найти-то нас не так уж трудно.
Dom w jaskrawym kolorze jak żart pomalowany.
Дом в яркий цвет окрашен, словно анекдот, а сверху камушки летят, кому на счастье.
A z góry lecą kamyczki. Dla kogo na szczęście, a może komuś wręcz przeciwnie.
А вдруг кому-нибудь наоборот?
To pani sama napisała?
Tak.
A mówią, że cegły spadają?
Z tego domu nie za bardzo, tam spada nad drogą na ulicy Młodości. Tak, jestem przechodniem, mieszkam w sąsiednim domu. Przechodziłam kiedyś, głowy nie podniosłam, spadło tuż obok. Na szczęście szłam trochę dalej. Gdyby szłam bliżej ścieżki, to na pewno by trafiło w głowę. Na jezdnię przecież nie pójdziesz. Idziesz chodnikiem, ale kto wie, jak daleko spadnie ten kamień. To naprawdę możliwe. Cała ściana może runąć.
Przecież to może spaść komuś na głowę. Widzę, że tam wszystko się sypie.
Tak, to wszystko spada na głowę. Cegły się sypią, rozumie pan. Chodźmy dalej, tam też bardzo się sypie.
Przecież tędy chodzą dzieci.
Oczywiście, i było to tutaj cały czas taśmą obwiązane. Proszę zobaczyć.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadzono kapitalny remont elewacji budynku. Widzimy teraz jakość materiałów, które zostały użyte przy realizacji tych prac. Proszę też zwrócić uwagę na drzwi, tak zwane antywandalowe, które rozpadły się po roku od zamontowania. A dachy się rozpadają, woda po nich płynie. Jak w takich warunkach można utrzymać rodzinę? No właśnie tak utrzymują. Wszyscy w długach, na kredytach. Myślę, że trzydzieści procent naszych młodych rodzin decyduje się na dziecko tylko po to, by dostać świadczenie z tytułu kapitału macierzyńskiego. Widzę, że macie tu dużo domów do rozbiórki. Ludzi przesiedlają, ale nie zauważyłem, żeby gdzieś budowano nowe domy. Przeważnie starają się przesiedlać ludzi. Administracja kupuje mieszkania, robi tani, kosmetyczny remont i zasiedla ich tam. Przesiedlają, tak, do tych domów, które są trochę lepsze. Jak pani sądzi, czy Europa nam zazdrości?
Wątpię. Jak można zazdrościć? Nie wiem. Jesteśmy biedni, ubodzy, Boże, i nikt się za nami nie wstawi.
И бедные, Господи, и никто за нас не заступится.
Miasteczko zamiera, tak mi opowiedzieli ludzie. Zgadza się. Zamiast drążków dla dzieci, jak to było w czasach radzieckich czy stadionów, robi się jakieś prywatne place zabaw. A tak to głównie przybywa tylko knajpek z alkoholem. Knajpy, punkty handlu nielegalnym towarem. One się nie zmniejszają, tylko rosną. Te punkty ze spirytusem, z podróbkami alkoholu. Jak pan uważa, z czym to jest związane? Korupcja.
Placów zabaw dla dzieci nie ma. Jeśli spojrzeć na Moskwę, obwód moskiewski, tam wszystko jest dla dzieci. Tutaj wszystko jest przeciw człowiekowi i autobusów nie ma. Nigdy nie doczekasz się autobusu, na czas nie przyjedziesz. To znaczy idzie tu totalna degradacja i taka bieda tutaj. U nas cieknie kanalizacja i od pierwszej do ósmej klatki śmierdzi, więc wiadomo, co się dzieje w mieszkaniach. I z tą kanalizacją od ośmiu lat nie mogą sobie poradzić.
A co z pracą, gdzie pracuje młodzież? Różne dorywcze roboty, tak? Elektrownia cieplna i koniec. Więcej nigdzie. Albo ktoś, jeśli mądrzejszy, jedzie zarabiać gdzieś na północ, na kontrakty rotacyjne.
Więcej miejsc nie ma. I tak jest w całej Rosji, nie tylko tutaj, w osiedlu dońskim. Chociaż statystyki mówią, że pracy przybyło, jest świetnie, średnia pensja prawie siedemdziesiąt tysięcy.
Там у нас средняя чуть ли не семьдесят тысяч, это
Średnia pensja to nie więcej niż trzydzieści tysięcy, dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy, na pewno nie siedemdziesiąt.
Ja przez około siedemnastu lat jeździłem na kontrakty rotacyjne. Co pan widział na własne oczy? To, co pokazują w telewizji na kanałach federalnych, w osiemdziesięciu procentach nie odpowiada rzeczywistości. Jak przejeżdżasz przez jakieś duże miasto, wystarczy odjechać od niego dziesięć kilometrów i koniec. Tam wszystko zostało jak w czasach radzieckich. Nic nie zostało ulepszone. Nawet normalnych samochodów tam nie ma, takich jak w nowoczesnych miastach. Ale za to Petersburg i Moskwa żyją wspaniale.
I w ogóle nie widzę żadnej przyszłości w tym miasteczku, dlatego wszyscy wyjeżdżają.
Jak pani myśli, gdyby rząd posadzić na trzydzieści tysięcy miesięcznie, zaczęliby się ruszać?
Myślę, że tak, zaczęliby.
Czy marzyła pani kiedykolwiek w młodości o takim życiu?
Nigdy o tym nie myślałam. Miałam trzypokojowe mieszkanie, troje dzieci. Nigdy o tym nie myślałam. Nawet się nad tym nie zastanawiałam. Ale pracowałam jako kierowniczka produkcji w stołówce. A nawet w Domu Kultury pracowałam półtora roku.
И даже в Д К работала полтора года.
Macie tu bardzo ciężkie powietrze. Byłem i trudno się oddycha.
Tak, proszę sobie wyobrazić, a my tym oddychamy cały czas. Zwracaliśmy do naszego departamentu, do prokuratury. Odpowiedzi nam przysyłali. Pisaliśmy na stronę prezydenta, strona prezydenta odesłała nas z powrotem do Rostowa, Rostów odesłał do Nowoczerkaska i znowu tak w kółko. I żadnych rezultatów, zamknięte koło. Za to pozwolili nam iść do sądu. Składajcie do sądu, zbierajcie podpisy i składajcie. A w sądzie wszystko trzeba opłacić. A sąd powiedział, że procesować się z państwem to niepoważna sprawa i nic nie wygracie. To było złe od początku.
Co się dzieje z naszą ojczyzną? Jest w dupie. Jestem już dorosłym człowiekiem, mam dzieci. Uważam, że u nas zaczął się proces nieodwracalny i już w żaden sposób nie da się go ustabilizować. W każdej branży mamy proces nieodwracalny. Dla swoich dzieci nie widzę przyszłości. W ogóle jej nie widzę.
Для детей своих я не вижу будущего. Вообще не вижу будущего.
Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i dziękuję za oglądanie.